Przedstawię Wam listę dokonań i planów, które wprowadzają trzy kobiety z Ministerstwa Edukacji Narodowej, pani Nowacka, pani Mucha i Lubnauer. Już od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zadania domowe to już przeszłość. Czytanie, mnożenie, równania bez ćwiczeń w domu po prostu nie będą wypracowane i należycie nauczone. Oczywiście są jeszcze normalni rodzice, mnóstwo jest normalnych szkół, mnóstwo normalnych nauczycieli, którzy na to się nie zgodzili, dzięki Bogu. Kolejna rzecz, żegnaj podstawo programowa. I tak okrojona już od naszych czasów bardzo mocno. Od pierwszego września tego roku o dwadzieścia procent zmniejszono podstawę programową, ale nie na rzecz budowy pantofelka czy ameby, ale kosztem polskiej wybitnej literatury nagradzanej Noblami. Teraz Quo Vadis mamy zrozumieć, czytając jej tylko fragmenty. Wcale nie te dotyczące prześladowań chrześcijan w pierwszych wiekach, bo po co przecież znajomość prawdy historycznej i początków katolickiej wiary, bo przecież katolicyzm z greki znaczy powszechny, katolikos z greki znaczy powszechny, czyli obejmujący cały świat, wszystkie narody, rasy, kultury, statusy społeczne. Więc żegnajcie wszystkie najważniejsze momenty potęgi i chwały polskiej wojskowości, czynów wielkich militarnych, jak Grunwald, czy Chocim, czy Wiedeń, czy Kirchholm z tysiąc sześćset piątego roku, czy zdobycie Moskwy z tysiąc sześćset dziesiątego roku. Żegnaj wiedzę na temat husarii, najsilniejszej, najpotężniejszej armii na świecie, której nikt nie był w stanie e, naśladować. Nawet Rosjanie próbowali, ale im się nie udało. Jako jedyni na świecie, mało kto wie, dotarliśmy i zajęliśmy Moskwę w tysiąc sześćset dziesiątym roku. dwunastego września wojska polskie po prostu e, tegoż roku wkroczyły do Moskwy. Po przybyciu na Kreml Żółkiewski wziął do niewoli cara Wasyla czwartego Szujskiego. Jeńcy oddali czołobitny hołd Zygmuntowi trzeciemu, później pochylając się nisko, klękając oraz całując królewską dłoń. Szujscy przysięgli posłuszeństwo polskiemu władcy. Ale kogo to dzisiaj ma interesować? Wycięli też najważniejsze ludobójstwa na narodzie polskim, w tym rzeź wołyńską, bo przecież po co mają dzieci nasze wiedzieć o naszych dziadkach i babciach? Wycięto też postaci jak Inka czy Pilecki, wielkie czyny bohaterskie wielkich Polaków, żołnierzy wyklętych. I na pewno nie wiecie, że za dwa lata, w dwa tysiące dwudziestym szóstym, wejdziemy w tak zwany eurokołchozowy, neomarksistowski, europejski obszar edukacji. Ma być jedna podstawa programowa, słuchajcie, zunifikowana dla wszystkich dzieci w Europie. Czyli ma być stworzona jedna słuszna, poprawna politycznie wersja historii dla dzieci europejskich w Europie. Bo tego chcą taki Harari, Schwab czy Soros. To jest gorzej jak za Stalina w Polsce. Już dzisiaj Niemcy współpracują z ministerstwem w tworzeniu podręcznika o historii Polski. Więc jak ma wyglądać obywatel przyszłej Europy dwa tysiące pięćdziesiąt? Nasze dzieci, przyszłe pokolenia mają nie znać swojego pochodzenia, historii Zasad moralnych, prawa naturalnego, religii, przykazań, praw bożych, wiary ojców nawet nie wiedzieć mają, kim są, jaką mają płeć. Ma to być człowiek szary, człowiek nikt, człowiek masowy, bezimienny, człowiek trybik z Orwella tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy. Ideologia dopada wręcz samego rdzenia naszego jestestwa, płci, która jest uwarunkowana jedynie biologicznie. O tym wie każdy biolog, każdy naukowiec. Tylko pseudonaukowcy, czyli aktywiści, to są aktywiści ideologowie, wmawiają, że płci jest tam czterdzieści, sto czy sto pięćdziesiąt, ile tam sobie chcą. Nie da się zamazać objawienia Bożego, gdzie jest cytat, stworzył ich mężczyzną i kobietą. Nic się nie zmieni w Słowie Bożym. Świat będzie ewoluował, będzie upadał się, podnosił, będą tworzyć się kolejne ideologie, kolejne mocarstwa będą upadać, ale Słowo Boga pozostaje niezmienne i nienaruszone jak skała od kilku tysięcy lat. Nie ma innej płci niż żeńska i męska. I tylko biologia o tym decyduje, a nie subiektywna moja opinia. Nie uczucia subiektywne decydują o rzeczywistości, ale biologia, fakty. A prawda to jest zgodność rzeczywistości z osądem rozumu. I doznania nastolatka, który nie wie kim jest, nie tworzą obiektywnej prawdy i nie są obiektywną prawdą. On może się czuć kim chce, ale to nie jest obiektywna prawda, to jest subiektywne odczucie. I to jest gloryfikacja, to jest absolutyzacja subiektywizmów, yy, uczuć i stawianie uczuć nad rozumem i nad prawdą obiektywną. Wówczas tak naprawdę jutro, pojutrze nasze dziecko może powiedzieć, że jest świnią, jest wilkiem, dołączyć do stada wilków. Psychiatra powie mu, że jesteś chory na schizofrenię, zacznij się leczyć. Ale kiedy twoje dziecko, syn, córka pójdzie do lekarza i powie, że nie czuje się tą płcią, jaką definitywnie jest, wówczas będzie mu się wycinało części ciała i się będzie okaleczało to ciało. Prawda obiektywna jeszcze pięć lat temu była taka, że mężczyzna jest mężczyzną, kobieta jest kobietą i nie ma opcji, żeby hormony, blokery, testosterony, estrogeny, cokolwiek, co tam podają, zmieniły cokolwiek stan faktyczny, bo prawda jest prawdą. My możemy czuć się jak chcemy, ale nie uczucia decydują o rzeczywistości. Więc mamy być kupą mięsa z hormonami, odurzonymi narkotykami, którzy pobierają dochód gwarantowany, podstawowy, wedle pana Yuvala Harariego, który jest technokratą, doradcą wszystkich globalistów. Jest to Żyd, jest to gej, co ciekawe bardzo. Ten odcinek w ogóle nie będzie monetyzowany, wiadomo, ze względu na treści. Dlatego od razu was proszę o wsparcie na Patronite, o założenie konta, wsparcie chociażby cykliczne przez sześć miesięcy czy przez rok, jakąś kwotą, która nie będzie was obciążała, dlatego że nie ma szans na, na monetyzację, kiedy mówimy prawdę. I kolejna sprawa. Od paru lat dzieci z niepełnosprawnościami fizycznymi, a także intelektualnymi są przenoszone do szkół publicznych. Zrobiono im ogromną krzywdę. Zlikwidowano ponad pięćset szkół specjalnych w Polsce i do masówek Publicznych trafiają dzieci niewidome, niepełnosprawne, zamiast być w szkołach specjalnych, w klasach pięcioosobowych, ze specjalistami, specjalistycznym sprzętem, a teraz są zmuszane dzieci z Aspergerem, bardzo ciężkim autyzmem ciężkim, niepełnosprawnościami nawet ruchowymi, nawet dzieci ociemniałe są dołączane do zespołów klasowych. Klasa dzisiaj może nawet liczyć czterdzieści osób. I teraz pytanie, jak nauczyciel ma prowadzić lekcję w tak nierównym pod kątem możliwości w takiej klasie? Obniża się też wymagania, dostosowuje się do poziomu tego dziecka o najniższym poziomie intelektualnym całą klasę. Więc szkoła na naszych oczach przestaje być szkołą, która ma wychowywać i uczyć, ale ona ma być tylko towarzyszem dziecka. To jest taki już rodzaj ośrodka opiekuńczo-wychowawczego dzisiaj. Ma być wprowadzona ocena opisowa. Za pomocą właśnie równoważników zdań, czy tam piktogramów będzie nauczana poezja, pro-, proza, literatura. Więc wychowają pracownika magazynu, pracownika fizycznego przyszłości, który nie będzie potrafił czytać ze zrozumieniem. Polska dzisiaj nie ma zgody na tworzenie w ogóle prywatnych szkół. Musi realizować założenia Ministerstwa Edukacyjnego nawet prywatna szkoła czy katolicka szkoła. W bogatych krajach zachodnich prywatne szkoły mają odrębne swoje podstawy programowe, swój system nauczania, swoje dyplomy, swoją metodologię, swój system oceniania. Tam się nikt im w nic nie wtrąca. I kolejna sprawa, lewactwo wprowadza nowe przedmioty, jak rodzice ośmioklasistów już zauważyli. Na przykład program ratowania życia, który jest finansowany przez nikogo innego jak pana Owsiaka. Jest wdrażana szkoła przyjazna L G B T. Powstało ministerstwo nowe do spraw równości. A co on znaczy, ten standard? Szkoła przyjazna L G B T. Dzieci będą mogły brać udział w paradach równości, uzewnętrzniać się strojem i zachowaniem w szkole i narzucać to zachowanie dzieciom normalnym, większości normalnej. Będą mogły odbywać się w szkole eventy, można będzie realizować je w szkole, zmuszać nauczycieli do stosowania odpowiednich zaimków, inaczej będą kary i sankcje. Drag queen i queery, jakieś przedstawienia z udziałem tego typu ludzi będą mogły się odbywać w szkołach bez zgody rodziców. Więc mamy do czynienia z oswajaniem, ze zdeprawowaniem dzieci, z zaburzeniem wzorca męskości i kobiecości i to jest zaburzane w tej chwili od dziecka. Ale największym dramatem będzie wiedza o zdrowiu. Nowy, obowiązkowy przedmiot od dwudziestego piątego roku, od września. I co on będzie promował? Przede wszystkim założenia globalistów, czyli realizacja modeli żywieniowych bez mięsa, no bo to niszczy klimat, promocję Zielonego Ładu, edukację seksualną oczywiście z szacunkiem dla L G B T i seksualności i to dotyczy szkół podstawowych i ponadpodstawowych. Mamy więc deprawacyjne treści i permisywną edukację seksualną i totalne przeprogramowanie światopoglądu dzieci. I kto to w ogóle tworzy, kreuje te programy w Polsce? Nikt inny jak pan profesor Izdebski. Jest on współpracownikiem Planned Parenthood, największej na świecie kliniki aborcyjnej, która morduje miliony dzieci od dekad. Posłuchajcie cytatu z jego wypowiedzi.
Moim cichym wyzwaniem jest przyczynienie się do tego, by jak najwięcej kobiet w Polsce umiało wybrać fizyczną przyjemność, a nie czekanie latami na głębokie uczucie.
Jeśli tego chcą. Kobieta tak, także jak mężczyzna ma prawo nie umawiać się na związek, ale na sam seks. Pornografia jest dla kobiet, masturbacja jest dla kobiet, seks bez miłości też jest dla kobiet. Mamy prawo decydować o tym, aby prowadzić satysfakcjonujące i bezpieczne życie seksualne. To jest takie życie seksualne, które daje nam prawo do decydowania, czy, kiedy, ile dzieci chcemy posiadać. Kobieta ma prawo do bezpiecznej aborcji.
A więc zobaczcie, na co nastawia się ideologia. Przyjemność, hedonizm, branie, egoizm. Żeby sprowadzić wszystko w życiu do przyjemności, żeby całkowicie wyeliminować czynnik cierpienia, który i tak towarzyszy, bo i tak towarzyszy. Najwięcej depresji i samobójstw jest wśród dzieci, które są właśnie trans, bo one nie wytrzymują ze sobą, bo im to nie daje szczęścia. Więc zobaczcie na statystyki dotyczące właśnie depresji, samobójstw na Zachodzie, w Europie i w U S A. Bo tak naprawdę tylko instynkt, natura, kopulacja upodabnia nas do zwierząt. W tym jesteśmy jedynie podobni do zwierząt. To jest jedyna rzecz, która nas upodabnia. Kopulacja, potrzeby seksualne, pożądanie, chuć. Zwierzę nie ma duszy, nie ma rozumu, nie potrafi zadać pytań metafizycznych, nie potrafi abstrakcyjnie myśleć, nie potrafi zastanowić się nad swoją inteligencją. Trzeba mieć ogromną odwagę, żeby powiedzieć samemu e, wszechmocnemu nie, a potem jeszcze chodzić na mszę i twierdzić, że jest się katolikiem i popierać taką ideologię. Trzeba być albo schizofrenikiem, albo obłudnikiem, faryzeuszem, albo człowiekiem niespełna rozumu i nie wiedzieć, na czym polega w ogóle wiara katolicka. A co oznaczają standardy edukacji seksualnej, która była stworzona w dwa tysiące dziesiątym roku przez W H O i Biuro Edukacji w Niemczech? Otóż standardy edukacji zdrowotnej dla dzieci w wieku od zera do czterech lat mówią, że dziecko ma się uczyć masturbacji, przyjemności z dotykania własnego ciała. Jak to zamierzają zrealizować? Otóż mówią o tym wytyczne UNESCO i O N Z. Cytuję, odbywać się to będzie przez symulację dziecka, przez opiekuna z ograniczeniem praw rodzica, jeśli będzie potrzebne. A w wieku dziewięć dwanaście lat dziecko w sposób skuteczny, skuteczny powtarzam, ma stosować środki antykoncepcyjne i prezerwatywy. To znaczy, że ma rozpocząć inicjację seksualną w wieku dziewięciu lat. Dzieci w wieku dwunastu do piętnastu lat mają uczyć się negocjować i komunikować się w celu uprawiania bezpiecznego seksu. Ten tekst nie precyzuje, kto może tknąć taką dziewczynkę, natomiast czy chłopca. Natomiast wiemy, że może to dotyczyć i dotyczy to ewidentnie pedofilii. Więc twoje dziecko ma wyrażać zgodę pedofilowi na bezpieczny seks, komunikować i negocjować, żeby odbyło bezpieczny seks bez tak zwanych powikłań, skutków ubocznych ciąży. A czego W H O uczy piętnastolatków i wzwyż? Seksu powiązanego z wymianą dóbr ekonomicznych w zamian za dobra materialne typu ubranie czy posiłki.
Czyli będą uczyć twoje dziecko jawnej prostytucji. Widzicie ukryty cel tego całego syfu? To jest ulepienie naszych dzieci na potrzeby pedofilów. Uformowanie dziecka do całkowitej nieumiejętności rozróżniania dobra od zła, ataków złego człowieka, nieumiejętności powiedzenia nie pedofilom. To jest otwarcie furtki dla pedofilii, dla ataków pedofilów i dla przestępczej działalności pedofilii wobec naszych dzieci. Dzieci zupełnie będą bezbronne, nie będą miały żadnych mechanizmów obronnych, żeby powiedzieć nie, bo nie będą nawet potrafiły rozróżnić, czy rzeczywiście coś się teraz złego dzieje, bo dziecko, które od drugiego roku życia czy pierwszego trenuje masturbację i sprawianie sobie przyjemności, nie będzie potrafiło tak nieuformowane albo uformowane tak fatalnie, nie będzie mogło odróżnić tego, czy rzeczywiście to, co robi dana osoba dorosła wobec niego, pedofil, jest złe czy nie. Mamy pozwolić na to, żeby nasze dzieci rozbudzono przedwcześnie seksualnie, by rozwinięto w nich chuci seksualne, by pobudzono je seksualnie, pozwalano się macać samemu, a potem opiekunom po genitaliach, z pomocą właśnie opiekunów, z ograniczeniem naszych praw, by potem dziecko wyrażało zgodę na akty przestępcze pedofilii, a potem dokonało tranzycji i stało się bezpłodne, bo efekty blokerów i terapii hormonalnej i operacji okaleczających ciało kończą się bezpłodnością, a bezpłodność to jest depopulacja. One nie będą miały nawet umiejętności wyczuć, że są wykorzystywane, że coś się złego dzieje wobec nich. Nie będą miały kompletnie świadomości, że to jest nawet złe. Tam się dokonuje mastektomii, amputacji piersi, usuwa się żeńskie gonady, macice, jajniki, jajowody. Nie ma szans, żebyś została matką, jeżeli będziesz chciała wrócić do swojej płci. Tak samo dotyczy to amputacji penisa, gonad męskich, kastracji. To są nieodwracalne zniszczenia płodności. Więc tęczowe szaleństwo chce zniszczyć płodność i rodzinę. I teraz pytanie, co mamy z tym wszystkim zrobić? Jak się bronić? Po pierwsze, mamy konstytucję. Mamy konstytucyjne prawo do sprzeciwu sumienia, do klauzuli sumienia na podstawie artykułu pięćdziesiątego trzeciego Konstytucji. Każdemu zapewnia się wolność sumienia i religii, mówi Konstytucja. To jest cytat. Więc w każdej sytuacji nauczyciel, człowiek, rodzic, który jest zmuszony do negowania własnych zasad moralnych i wartości, ma prawo powoływać się właśnie na ten artykuł. Ordo Iuris też przygotowało poradnik, takie bardzo szerokie kompendium do obrony nauczycieli i ich praw, dotyczących na przykład stosowania zaimków. Statuty szkoły też są po to, żebyśmy bronili nasze dzieci, bo one też będą wykorzystywane pod dyktat równościowych zaleceń. Jest inspektor B H P, który powinien chronić bezpieczeństwo dzieci, gdyby chciano otworzyć właśnie koedukacyjne toalety. A więc jedyne, co nam pozostaje, to konkretnie wziąć się za walkę, pisać petycje, dołączać do organizacji nauczycieli i rodziców, mówić o tym głośno. A na koniec polecam Wam książkę. To jest Historia Kościoła Katolickiego dla młodzieży błogosławionego księdza Romana Archutowskiego, napisana pięknym językiem o historii Kościoła. Mam książkę W obronie tradycji. Dlaczego warto Poznać świętą tradycję Kościoła i w ogóle <laughs> czym jest katolicyzm. Jeśli chodzi o wychowanie, no to tutaj mam książkę Jacka Woronieckiego w szkole wychowania. Był to dominikanin. Książka jest naprawdę godna polecenia, wyśmienita. Jeśli chodzi o małżeństwo, filar rodziny, to jest książka wspaniała, rewelacyjna, Małżeństwo chrześcijańskie biskupa Tihamera Tota. A tutaj a propos edukacji seksualnej, o czystości młodzieży. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie z Panem Bogiem.